Czy mogą nas zaskoczyć? No, jakimiś nowymi rozwiązaniami, bo dopiero jeden mecz rozegrali, więc nasz scouting był troszkę ubogi, więc jakieś nowe rzeczy mogą wprowadzić i które mogą nas zaskoczyć, ale mam nadzieję, że, że na bieżąco będziemy reagować. Czym jeszcze? No, jest nowy zawodnik, tak? Zakontraktowany, nie wiadomo jeszcze, czy będzie grał, ale na pozycji rozgrywającego zobaczymy, kto to jest i, i, i tutaj też mogą być jakieś niespodzianki.
No, bardzo ważne zwycięstwo. E, cały czas jesteśmy w walce o play-off. E, cieszymy się, że wygraliśmy. Tak jak wspomniałeś, zaczęliśmy dobrze pierwszą połowę, wypracowaliśmy sobie dwadzieścia cztery punkty przewagi, ale w szatni trener nas uczulo, żebyśmy nie tracili koncentracji i zaczęliśmy troszeczkę za mało agresywnie trzecią kwartę i straciliśmy kilka, tą zaliczkę punktową do praktycznie piętnastu punktów. Ale była ona tak duża, że, że pozwoliła nam e, wrócić do meczu, do, do koncentracji z pierwszej połowy i dowieźliśmy to zwycięstwo, wydaje mi się, dosyć spokojnie do, do końca.
Myślę, że było bardzo dużo energii, bardzo dużo zaangażowania, chęci zwycięstwa, tym bardziej, że przegraliśmy mecz w Radomiu u nich na wyjeździe, więc chcieliśmy się bardzo odegrać za tą no, porażkę, chcieliśmy od, no, odrobić tą stratę. Udało się z nawiązką, więc bardzo się cieszę, bo drużyna bardzo dobrze zagrała w obronie, bardzo dobrze zagrała w ataku. W trzeciej kwarcie troszkę było roz, rozluźnienia, myślę, że było skutkowane to tym, że było plus dwadzieścia coś dla nas, więc gdzieś tam może nasze szeregi się, się za bardzo poluźniły, ale koniec końców udało się wygrać na spokojnie.
Przede wszystkim musimy zagrać naszą grę, czyli trzymać odpowiednie tempo, presję na piłce i, i, i dużo, duże tempo w ataku i dokładne zasłony i zastawienie deski, bo to będzie też klucz. Oni są dosyć mocni, silni, więc tutaj obrona naszej tablicy będzie kluczem.
Czy na pewno Dąbrowa teraz y, zmieniła trenera, ma na pewno nowy styl gry, więc, więc to zawsze jest troszeczkę niewiadoma. My przygotowujemy się na nich, myślę, że tak jak podobnie do innych meczów i będziemy na pewno gotowi. Ich miejsce w tabeli na pewno nie odzwierciedla tego, co, co jest w tym zespole, jaki tam jest potencjał, więc nie możemy ich zlekceważyć i musimy zagrać na maksimum naszych możliwości, żeby, żeby móc tam, móc tam wygrać.
Chciałbym serdecznie zaprosić na mecz z Dąbrową Górniczą. Gramy w niedzielę o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam na Emocje T V, bo również tam będzie można nas ob-, obejrzeć. Liczę na bardzo dużą fre-, frekwencję, ponieważ chcemy wygrać te, ten mecz.
No, tak jak zawsze chciałem bardzo serdecznie zaprosić wszystkich kibiców przed monitory, ekrany, żeby nas wspierali. Mecz jest o dziewiętnastej trzydzieści, wydaje mi się, że jest transmitowany tylko w Emocje T V. Nie jest, nie jest to mecz telewizyjny, ale jeśli komuś bardzo zależy, to, to naprawdę będziemy mega wdzięczni za, za wsparcie.
Po rosyjsku lecimy.
Очень хорошо кварт, очень хорошо кварт. Очень, очень fast break, очень хорошо free throws, <laughs> очень хорошо. Layups, trójko, trójko, dwójko, jedynko, whatever. <laughs>
Mają dosyć duże rozmiary, jeśli chodzi o zawodników, mogą wyjść wysokim składem.
Największe rozmiary.
Sam będziesz tutaj zaraz.
Największe rozmiary. Mają duże rozmiary.
Tak, a...
Ten Dowier ma pięćdziesiąt dwa po, po, numer buta.
A teraz jak już powiedziałeś o Radomiu, to o Dąbrowie powiedz. Eee, co, jak, jak tam będzie? Jaki to będzie mecz? Twardo będzie?
Очень хорошо матч.
No to teraz się rozwiń z tym очень хорошо, no.
Очень, очень. Это good мальчики. But we, my тоже good мальчики. My wygrają ten mecz.
No to teraz po rosyjsku zaproś e, <laughs> kibiców na dziewiętnastą trzydzieści przed ekrany.
Ja zapraszam ja. <laughs> Wszystkich kibiców Emocji T V.
Ile ma kołnierzyka?
Ty wiesz, że, wiesz, że ja to puszczę, nie?
Kołnierzyka czterdzieści dwa.
Tylko bez tego kur...
Mam nadzieję, że jest, jesteśmy live.
Mhm.
E, emocje tocz? Jak to nie?
No, może toczka.
Nie, no nie. Emocje P L.